Cześć, witam. Nie znam się może na pralkach zbyt dużo, ale postanowiłem w moim projekcie przywrócić starą pralkę do życia. No i mam tu problem, bo to jest taki nietypowy model pralki. Bęben klejony, musiałem go rozciąć. Zaraz go będę składał, znaczy nie tak zaraz, bo pierwsze jeszcze jest problem w krzyżaku. Oczywiście kupiłbym krzyżak, lecz niestety nie mogłem znaleźć takiego samego drugiego. Tak, bo tutaj jest dobrze, tutaj nic nie gnije, tutaj jest fajnie, tylko właśnie w tych miejscach, tutaj, tutaj i tutaj. No to standardowo, no tutaj gdzie jest największe obciążenie. Postaram się wzmocnić go właśnie za pomocą takiej oto blachy. Myślę, że się uda, no bo nie ma nic niemożliwego. Pokażę Wam teraz fajny sposób, jak odwzorować na przykład bez obliczania, bez mierzenia, jak sprawdzić, jaki tutaj kawałek musimy wyciąć tej stali, żeby nam się fajnie wpasował. To jest bardzo ważne. I tu sobie wpadłem na taki pomysł, że posłużę się klejem na ciepło. Tak, tutaj zakleję taki szlaczek od spodu aż do samej góry. Później to odkleimy. No i sprawdzę, czy to się w ogóle, czy to ma sens, czy nie. No i teraz usuwamy go i proszę bardzo, mamy już kształt. Teraz wystarczy go odrysować. Trzeba to zrobić w ten sposób. Widać mniej więcej, jak trzeba wyciąć. Oczywiście jego teraz trzeba wygiąć, ale jeszcze zanim go wygnę, to muszę te krawędzie wszystkie wygładzić. A teraz będzie gięcie, już trochę przeszlifowałem krawędzie. To było stroną, tą stroną, tak? Czyli wyginamy w tą stronę. Do tego celu najlepiej chyba użyć imadła i młotka. I wyginamy. Krzyżak jest. Słuchajcie. <laughs> Jakby stąd było, widzicie? I bez obliczeń, bez niczego, fajnie spasowane.
Już w sumie wszędzie jest ładnie. Już nie ma co poprawiać. Jakbym to jeszcze doszlifował do tej linii, gdzie robiłem, to by było idealnie. Słuchajcie, jeszcze tylko 3 tak zrobię i można przykręcać. I krzyżak będzie wzmocniony, jak się patrzy. O, marki Philips. <laughs> Okej, moi drodzy. Teraz trzeba, tak jak powiedziałem, wymyślić jakiś sposób, żeby to tutaj sensownie połączyć. Tutaj, jak widać, już mam z każdej strony dobrane, podocinane. Najlepiej, żeby to było połączone na śruby. Zobaczcie, z każdej strony mam wzmocnienie stalowe tego krzyżaka. Fajnie mi się tutaj, muszę powiedzieć, że to wszystko zgrało. No i co? Plan jest taki, że muszę sobie zaznaczyć markerem, bo teraz mam idealnie dopasowane, tak? I muszę sobie zaznaczyć markerem środki. Czyli tutaj środek. Dobra, to na początek wywiercę same te środkowe trzy otwory. Tutaj jest jeden. Dobra. Hops, hops, hops. Teraz trzeba wiercić w krzyżaku. Jakby się tego podjąć? Dobra. Żeby nagwintować M6, trzeba wiercić wiertłem 5 mm, bo z jednej strony gwint ma pół milimetra, z drugiej też pół, co daje nam o milimetr mniej. Długość, na którą się nawiercę, to jest dotąd, ale to będę sobie na bieżąco kontrolował. No i wiercimy pomału. Chyba będzie. Za dużo nie ma co.
No, jest dwa, ale tu jeszcze jest i tak główka, która idzie nad, no plus 4 mm blacha, więc tak naprawdę trochę mniej tego będzie. No i mam teraz gwintowniki M6, jeden jest wstępny, drugi wykończeniowy. Aha, tylko jak ja teraz to tym będę gwintował, jak tu mi będzie przeszkadzać to. A, to sobie nagwintuję to wkrętarką. A co tam? Okej, ja zawsze się daje oleju do gwintowania. I co chwila trzeba wykręcać. Aluminium na razie fajnie idzie. O, jesteśmy w stali. Tu trzeba ostrożnie. Okej. Nagwintowane do samego końca. Kręci się? Wkręca się. Już więcej nawet nie trzeba. Tak jak chciałem. I trzyma w stali. I to o to mi chodziło, bo aluminium to zawsze może tam się jeszcze ten gwint jakoś ujechać. Mówiłem, że się przydadzą. Już jest w sumie krzyżak wzmocniony, ale jeszcze go tutaj bardziej wzmocnię i... No. Ale mocno przykręciłem. Ło. Dobra. No więc teraz jeszcze tak jak powiedziałem, tutaj, tutaj, tutaj wzmocnienia i można składać bęben.
Finance. Powiercone. I takiej farby użyję na rdzę. Podobno jest nawet stosowana w przemyśle okrętowym. Malowane są kadłuby statków i no, ona jest właśnie przystosowana do ciągłego kontaktu z wodą. Nie wiem, jak tam te proszki, no ale to po to mówiłem już kiedyś, że są eksperymenty, żeby eksperymentować. Na pewno jak pomaluję tą farbą, to nie będzie gorzej, jakbym tak bez malowania wrzucił, bo to by od razu zaczęło rdzewieć. Dobra, już mam dwie warstwy nałożone. Tutaj jest akurat mokre, ale to chyba trzeci. Czas skręcić to w końcu do kupy. Powierzchnię już tutaj wypolerowałem, żeby pozbyć się tych mikrorysek. Teraz jeszcze sobie dodatkowo posmaruję farbą tutaj gdzie niegdzie. Tutaj, żeby nie rdzewiało. No to ja teraz już przykręcam krzyżak do bębna i będę składał pralkę. Natomiast już w tym odcinku się z Wami żegnam. Dam znać, na ile jest owocny ten sposób wzmocnienia, ale myślę, że powinno naprawdę teraz dłużej to podziałać. Zaraz tutaj właśnie będę już do bębna przykręcał, tylko ten kamień tutaj jeszcze zedrę. O, mam nadzieję, że się nic nie przesunęło, że wszystko podpasuje. Jeszcze tutaj trochę. Siedzi. No i dobrze.
Siedzi. Siedzi fajnie, super siedzi. Teraz wystarczy to przykręcić. O, na śrubeczki. No i co? Podzielę się później z wami informacją, czy ten krzyżak daje radę, czy nie. Czy nie brudzi też prania ta farba przypadkiem, ale nie powinna. Teraz tu to wszystko będę skręcał, muszę nowe łożyska zamontować, później skleić zbiornik. Może jeszcze zrobię odcinek o tym. No ale to ten był tylko o tym, jak sobie zreanimować takiego krzyżaka. Oczywiście nie bierzcie ze mnie przykładu. No, ja to tak zrobiłem. Myślę, że powinno to znacznie wzmocnić całość konstrukcji. No i zapewnić jeszcze długie lata użytkowania i prania w tej pralce. Także co, jeśli odcinek się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i poradnikach. Trzymajcie się, do zobaczyska, cześć!